Czy ten singiel właśnie to jest ta piosenka, z którą chciałaś wystartować albo zgłaszałaś, bo tak naprawdę nie wiemy chyba tego, do Eurowizji, bo długo zapowiadałaś, że się zgłosisz, że nagrywasz właśnie swój najlepszy utwór w karierze.
No nie wiem. Tak.
Czy to jest właśnie ta piosenka?
Nie, to nie jest ta piosenka. Piosenka, którą zgłosiłam na Eurowizję, powstała przy współpracy z bardzo znanymi szwedzkimi producentami. Była po prostu doskonała, <laughs> naprawdę nieskromnie powiem, ale była świetna. Także, ale no niestety przez polską komisję nie przeszła.
Ale czy będziemy mieli my, odbiorcy, szansę ją wysłuchać? Może też teledysk zobaczyć? Będziesz ją promować?
Być może w następnym roku <laughs> spróbuję.
Aha, czyli poczeka jeszcze sobie w szufladzie.
Nie, nie, tak, dokładnie. Natomiast Doceń to jest zupełnie inną piosenką, jest bardzo pozytywna i przede wszystkim w języku polskim, bo bardzo zależało mi na tym, aby w tekście, który napisałam, przemycić takie pozytywne wartości. O tym napisałam, żeby po prostu cieszyć się z najdrobniejszych rzeczy, które nas w życiu otaczają, żeby nie skupiać się na problemach, bo często jest tak, że mnóstwo jest osób, które się zamartwiają, mają jakieś depresje, są smutne i skupiają się na problemach, a tak jak ja w tej piosence napisałam, że naprawdę trzeba doceniać to nawet, że człowiek się uśmiecha, że może się śmiać. To jest może tak trywialne, ale faktycznie to jest no, bardzo ważne, bo wtedy przez życie idziemy po prostu z uśmiechem na twarzy, jest dużo łatwiej. Ja często obserwuję mojego synka, który jak wstaje rano, zawsze się uśmiecha, czy jest słońce, czy jest deszcz, jemu się wszystko podoba i my powinniśmy się uczyć od dzieci właśnie takiego podejścia, takiego optymistycznego.